Cześć widzowie, dzisiaj przygotowałem dla Was taką puszkę. Możecie ją kupić za 64 zł i 49 groszy. Aktualnie w tej puszce się znajduje 9 saszetek, 3 karty z limitowanej edycji i jedna karta coin. Na drugiej stronie to są takie. I takie saszetki są w tej puszce. Dobra, może zaczniemy się, ale to jest puszka kolekcjonera. Dobra, zajmiemy się otwieraniem. A, to musimy tak otworzyć. Otworzymy w ten sposób, o. Wyrwiemy sobie to. O. Udało się. Teraz tak, tak i tak. Na koniec te limitowane zostawimy. Już wyciągam wam do pokazania. O. Mam wyciągniętą puszkę. Zapakowanie tu. Dobra, i bierzemy się za otwieranie puszki. Już otwieram. Dobra, już widzowie pokazuję. Karty limitowane zostawię na koniec. Oj, nie pokazuję co jest. Ale zostawimy na koniec. Karty limitowane na koniec. Później. Zaraz zobaczymy. Dobra, to są saszetki. Obecnie są takie saszetki z... Nie wiem, co to jest za piłkarz pierwszy. Tego nie pamiętam. A ten to jest Marquinhos. Kolejna jest z... Tego nie pamiętam. Tego też nie pamiętam. No i ten Jack Grealish. Chyba. No i kolejna jest z Pogbą, Salahem. No i Gundogan. Dobra. Zaczniemy od tego. Od tego. Dobra. Otworzę. Dobra, już. Tu otworzę. Dobra. Tu otwieram. Już widzowie, czekajcie, otwieram. Dobra. Otworzony. Otworzyłem.
I pierwsza karta to jest kapitan. Kapitan z Niemiec Sebastian Rode jakiś. Dobra. No i klub Selazio. Nie wiem, co to jest za klub. Nie znam dokładnie. Kolejna karta to jest Alessandro Garnacho z Manchesteru United i Fred z Manchesteru United też. No i to jest, nie, to nie jest bramkarz. Manuel Lazzari. No i z Barcelony Kunde. Dobra, pierwsza saszetka. Dobra. Pierwsza saszetka. Bierzemy się za drugą. Już otwieram dla Was. Dobra, otworzyłem. Otworzyłem już, widzowie, dla Was. Pierwsza karta to jest Ruben Loftus-Cheek. Jakoś tak. Fans favorite De Bruyne. O, Kimpembe. Homogrewn jakiś. No i tu chyba będą bazóweczki. Bazóweczka Fabian Ruiz. Dobra. Jak? Lubis Diaz. No i Ferran Torres. W sumie nie, Ferran Torres. A Ferran Torres, dobra, źle przeczytałem trochę. Kapaczuszka. Bierzemy się za kolejną.
Dobra. Zostało otworzone. Trzecia saszetka. Pierwsza karta. To jest David Alaba z Realu Madryt. Kolejna Valentin Rongier. Jakoś tak. Chyba ma. Junior Messias. Kolejna. Widzę, że coś dobrego. Ho Gejwront. Top Keeper. Pierwszy bramkarz, dobre. Top Keeper. To jest Manuel Neuer. No i fans favorite Kimmich. No, więc trzecia saszetka też dobrze bardzo. Bierze się następną saszetkę. Otwieramy. Dobra. Pierwsza karta to jest Ferland Mendy. Druga karta to jest Wow! Dobrze, też karta. Dobry. Trump. Jakoś tak. Dobra, tu. Uuu, magiczny Jan. Dobra, kolejna. O! Powtórka. Kimpembe już był. Powtórka pierwsza. Kolejny. Ousmane Dembele. Bazuwa. I... Aj. Dobra, i tak dobrze. No i Matteo Guendouzi, czy jakoś tak. Dobra, kolejna saszetka. Otwieram. Dobra, pierwsza karta. Zaczynamy taką kartą. Czyli to jest Miguel Almiron. Kolejna karta. Fans favorite. Kto to? Jakob Murphy. Jakoś tak. Nie wiem, czy dobrze mówię, ale jakoś tak.
Ej. I Rising Stars. Bardzo dobra karta. To jest Edric. Dobra karta. Ej, Rising Star, dobrze. To na koniec, odwróconą kartę. Teraz będzie bazóweczka. No, Rato i Alphonso Davies. I Dominator Robert Lewandowski. Robert Lewandowski, FC Barcelona. Tak to oto się prezentuje ta karta. A, z tyłu są takie. Kolejna saszetka. Bo tu mam oczywiście 9 saszetek. Więc jeszcze mi zostało 4 saszetki do otworzenia. Dobra. Patrzymy. Bierzemy pierwsza karta. I fan, nie, doble trouble. Ej, też dobra karta chyba to jest. To też jakaś dobra chyba. Magician Josona Kimmich. Nie wiem, czy nie był Kimmich na tej karcie już. Dobra. Kolejna karta. To jest bazóweczka. Gabriel Martinelli. Martinelli. Chyba mu powiedziałem źle. No i Ismael Bennacer. Tu mamy. No i teraz taki Patrick. Taki to. I ostatnia karta. To jest Adres Christensen. No dobra. Kolejna paczuszka. Już mam 6 otworzonych paczek. Kolejna paczuszka. Dobra, chociaż raz zobaczcie, jak ja otwieram, jak mi się uda.
Czekajcie. O, patrzcie. Dobra. Nie, sorry, nie udało mi się jedną ręką. Ach, bierzemy te karty. Tu. Pierwsza karta. To jest jakiś napastnik. O! Sadio Mane. Ej. Nie jest zła. O, dobra. Kolejna karta. Malinowski Rusian. Kolejny. Nix Pope. I Rising Star. To to? Matias Soule. Dobra. Kolejna karta. Fans Favorite. Ashraf Hakimi. Z Paris Saint-Germain. I kolejna to jest... To nie, tego chyba nie było. Dobra. Już mam otworzone 7 saszetek, więc jeszcze 3 zostały. Nie, jeszcze 2 zostały. No, bo 9 jest. Więc kolejną otwieramy. Oczywiście widzowie. No, widzowie, już otwieram dla was. Pierwsza karta. O, dobra. Pierwsza karta. A, dobra, tu muszę. Pierwsza karta to jest Alan Saint Ma X. Nie, nie umiem tego przeczytać. Kolejna. Tota. Tuta. Co to jest za piłkarz? Napiszcie w komentarzu, czy on jest znany, czy nie. Bo nie wiem. Następny. Florentino z Portugalii. To zostawimy na koniec. Kolejna karta. Uuu, Titan, Marquinhos. Tego jeszcze nie było. Kolejna. Fans Favorite Mohamed Salah. Dobra. I kolejna karta to jest Klub Bejka. Ej, to jest Liverpool. Dobra, też karta. Ale patrzcie, był Salah, a Salah gra w Liverpoolze. No i jest Liverpool. Dobra.
I ostatnia saszetka to jest... Otwieramy. Czy będzie tam coś fajnego? Oj, mam problem trochę, ale otworzę w inny sposób. W lepszy i w inny. Dobra. Dobra. Dobra, już widzę, pokazuję. Pierwsza karta to jest bazówka Thomas Muller. Smuller. I kolejna karta Nuno Mendes. Kolejna Ban. Dobrze? Nie, Dan Burn z Anglii. Kolejna karta bazówka. Dobra. Kolejna kapitan Marquinhos, też dobra bardzo. I De Bruyne. Giant De Bruyne. Dobrze jest. Bardzo dobrze. Bardzo dobra karta też. No i to wszystko, co wam dzisiaj pokazałem w tym odcinku. Dobra, mam nadzieję, że wam się spodobał film. Zasubskrybujcie i dajcie lajka. I pa pa! Pa! Widzowie.